Szczęść Boże, kochani, jesteśmy opóźnieni, bo opóźnieni, Święty Roch i ja, bo to przecież umawialiśmy się, że co weekend, a dzisiaj już właściwie poniedziałek się kończy, prawie w pół do jedenastej wieczorem. No nie wiadomo, czy ten filmik jeszcze w tym ro-, w tym dniu dzisiejszym nam wejdzie, bo to z tym Facebookiem u mnie różnie bywa. Na YouTubie pewnie będzie, ale kochani, jesteśmy, cieszymy się, że możemy być znowu razem. Jeszcze nie milkną echa pięknych uroczystości jubileuszowych, dwustupięćdziesięciolecia odpustów papieskich. Jeszcze od czasu do czasu, jak z kimś się spotykam, to jakoś jest taka duża wdzięczność Panu Bogu za to, co, co się dało ten tydzień temu przeżyć. Ja też się cieszę, bo przecież o to chodzi, żeby osoba świętego Rocha była osobą, która niesie, niesie jakiś taki spokój, niesie jakieś takie nadzie-, niesie nadzieję właściwie ludziom potrzebującym, ludziom chorym, ludziom niespokojnym, ludziom wystraszonym i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, kochani, wczoraj tak się złożyło, że byłem na urodzinach, czterdziestoleciu, czterdzieści lat yy, kończyła kobieta. Dla mnie to jeszcze kiedyś dziecko było. No ale, no właśnie, ale czas leci. Bardzo piękne miejsce nad Zalewem Zegrzyńskim, w takiej, w, w takiej naturze, na dworze, w plenerze. Doskonałe miejsce dla dzieci, bezpieczne, wiele atrakcji. Była też i taka animatorka, która zajmowała się dziećmi. To też jest niesamowicie ważne, bo okazuje się, ponieważ tych dzieci było bardzo dużo, bo no też to zgromadzenie osób było spore. I te dzieci były zajęte przez tę dziewczynę, no właściwie młodą kobietę, jakoś tak, no idealnie bym powiedział. One, dzieci mają zawsze tendencję takiego nudzenia się, marudzenia, przychodzenia, przybiegania do mamy, do taty, coś tam chce, samo nie wie co. A tam było tak, że one były jakoś tak ogarnięte przez tę dziewczynę i przez to dorośli mogli być trochę z sobą, pogadać, pocieszyć się swoją obecnością i jakoś widzieć właśnie jakieś dobro, dobro z tego spotkania. Właśnie tak patrzyłem na te dzieciaki, na tę dziewczynę, która się nimi opiekowała, która tam przeróżne zabawy im y, proponowała. I tak mówię, jak one jej słuchają, jakie one są poukładane, jakie one są grzeczne, jak one potrafią z nią w takiej dobrej relacji być. Przecież to było kilkadziesiąt osób, kilkadziesiąt dzieci i ona sobie z tą dzieciarnią poradziła.
No właśnie, a nieraz rodzice z, je, z jednym czy z dwójką nie mogą sobie poradzić, czyli no właśnie, gdzieś jest, gdzieś jest przyczyna, gdzie nie nam to teraz rozstrzygać, bo pewnie nie chodzi o ogólne jakieś takie spostrzeżenia, bo z każdą sytuację trzeba indywidualnie rozpatrywać. Ale właśnie te dzieci tak ogarnięte, zatroskane i, i, i ci rodzice, którzy też z taką radością patrzyli na nie, no i z taką dumą, z taką nadzieją, że, że, że coś z nich będzie. Bo wiadomo, że te dzieci teraz mają te kilka, kilka lat i one potrzebują rodziców, potrzebują być z nimi. Nawet jedna z tych matek mówi, no za dużo pracuję, za dużo pracuję od rana do wieczora, późnego wieczora czasem i nie jestem w domu dla dzieci, muszę coś z tym zrobić, bo, bo mnie teraz dzieci potrzebują, kiedy mają te kilka lat. Bo za te pięć lat to one już sobie poradzą czy z, i, i, i już mnie nie będą potrzebowały i mogę je stracić. No właśnie, takie podejście odpowiedzialne do dzieci. Hmm, dzisiaj świat jest taki, jaki jest. Warunki życiowe są takie, jakie są, prace nasze są takie, jakie są. Często wymagające naprawdę wielkiego wysiłku, wielkiego zaangażowania i między innymi też czasowego. Ale dzieci, dzieci potrzebują matki, potrzebują ojca. I one tego nie rozumieją, że matki ojca nie ma. Nie rozumieją, czekają, tęsknią, potem się rzucają na szyję, nie chcą odstąpić, przytulają się. No właśnie, każdy z nas to wie, jak to wygląda, to po co będę to, to mówił, ale właśnie ta świadomość, że dziecko potrzebuje rodzica i bezradność rodzica, i bezradność rodzica. Dlatego, kochani, myślę, że właśnie widząc tę bezradność w tych takich prostych, oczywistych sprawach, no nie ma wyjścia, jak tylko prosić Pana Boga o to, żeby no coś, coś z tym naszym życiem robił, żeby dał nam jakąś taką umiejętność godzenia i pracy, która jest przecież konieczna, bo dzisiaj musi dwoje rodziców pracować, żeby normalnie funkcjonować. Ale żeby jakoś tę pracę podzielić między, podzielić też z dziećmi, prawda? Żeby przytulić, pokochać, pobyć. No właśnie, i, i to jest, to jest trudność. Dlatego Pan Bóg jest tym, który może to zrobić, no bo On jest tu obecny, On jest tu obecny i w tym świecie takim innego świata nie ma i w tym świecie musimy żyć. Dlatego, Panie Boże, za przyczyną świętego Rocha prosimy Cię za te wszystkie rodziny, które są jakoś tak y, przemęczone, przepracowane, y, za te wszystkie dzieci, które są jakoś tak niedopieszczone, jakoś zaniedbane w sposób no, niezależny od rodziców, bo to jednak są wiele, wiele razy są sprawy niezależne od rodziców i, i, i się inaczej nie da, po ludzku. Ale może Pan Bóg znajdzie jakiś sposób. Ważne, żeby prosić. I, i święty Rochu, przecież ty jesteś patronem w trudnych sytuacjach, w trudnych sytuacjach, w trudnych chorobach, w tych takich sytuacjach, z którymi sobie ludzie nie radzą, a sobie nie radzą w sytuacjach chorobliwych. Dlatego prosimy Cię o to, żeby właśnie rodzice, żebyś Ty może dopełniał, czy, czy, czy wypraszał łaski potrzebne tym dzieciom i tym rodzinom, które bardzo tego potrzebują, które widzą, że tego potrzebują, a nie mogą znaleźć jakiegoś takiego ludzkiego rozwiązania. A więc chodzi o to Boże duchowe rozwiązanie i o to się modlę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał, prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To kochani, dzięki serdecznie za to krótkie spotkanie, za tę wspólną modlitwę, za to, że jesteście. Wiele osób mówi, że już właściwie niekonieczne te nasze spotkania są. Jakoś tak już opatrzyły się, już niektórzy w ogóle, no ponieważ są, mówią sami o sobie, niesystematyczni, dlatego te relacje z nami są słabsze. No ale, ale jeszcze jakiś czas dla tych, którzy są najbardziej wytrwali, jeszcze pewnie będziemy się tu spotykać, bo przecież chodzi o kult świętego Rocha i proszę was, mówcie, zachęcajcie, bo naprawdę jest to ważna, ważna postać w tym, w tym różnym panteonie świętych osób. Święty Roch, patron w zarazie, w chorobie, w tym wszystkim, czym nas straszą, a bez Boga nie da się zarazy pokonać. I niech nam Pan Bóg błogosławi, dając nadzieję. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. To dzięki serdeczne jeszcze raz. Do zobaczenia za tydzień. Szczęść Boże.